Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj drinki w puszkach. Będziemy sprawdzać, czy smakują tak samo, jakbyśmy zrobili je w domu, czy będą to tylko nędzne namiastki. Mamy dzisiaj tak, Malibu truskawkowe i Absolut koktajl truskawkowy, Balaś z kolą, Golden Loch z kolą, wyborowa Jack Daniels z kolą, Jim Beam, Bacardi z kolą i Kapitan Morgan z kolą. Przypominam, że alkohol jest dla ludzi, którzy skończyli 18 lat, kobiety w ciąży nie piją alkoholu, nie prowadzimy pojazdów samochodowych ani żadnych innych po alkoholu. Wydaje mi się, Mateusz, co? Po prostu wjeżdżamy, sprawdzamy, jak to smakuje. Pierwsza para, Absolut, truskawka Spritz, czyli gazowane po prostu, i Malibu, truskawka, limonka i biały rum. Teoretycznie zaczniemy od tego Absoluta. Zobaczymy. Mało tego, więc musimy mało lać.
No, dziel się, dziel się.
<laughs> Będę się dzielić, dobra. <laughs> Zostawię ci, nie wiem, ile to zostało.
Co powiesz?
Truskaweczką pachnie. Wszystkie te drinki mają gdzieś około tam 4,5 do 6%, ale tu w ogóle tego nie czuć. W ogóle nie czuć zero jakiegokolwiek alkoholu. Wypiłbym całe. Jest po prostu cudownie, słodziusie, fajne, ale muszę ci zostawić niestety, Mateusz, więc <laughs> zobaczymy.
Niestety, ciężka twoja dola.
<laughs> Szkoda, że nie przezroczysty, bym sobie więcej lał po prostu. <laughs> Tutaj troszeczkę ciemniejszy kolor. No, zobaczymy, <laughs> ile tego tam zostało. To jest gorsza. Ta truskawka jest o wiele bardziej intensywna i mi to tak nie podeszło. Tamten naprawdę orężatka można pić litrami moim zdaniem.
<laughs> A jak z kwasowością tutaj?
Ten jest kwaśniejszy moim zdaniem. Więc tobie może bardziej to podejdzie.
Powinien być.
Mi podeszło to, ale za chwilę, Mateusz, to sprawdzisz i sam ocenisz.
Dobra, ja najpierw wjeżdżam też w tego Strawberry Spritz. Zostawię ci resztkę. <laughs>
Śmiało to można dopijać.
Spritz, czyli powinno być chyba na bazie <clears throat> jakiegoś wina musującego, w ogóle tego nie czuć. Jest takie przyjemne rzeczywiście, jakby można to sobie wziąć na plażę zamiast orężady. I tego daiquiri truskawkowego jestem bardzo ciekawy, bo doskonale wiem, jak powinno smakować. I ze świeżych truskawek, i z mrożonych truskawek.
Ręce się nie trzęsą, Mateusz, coś jest nie tak znowu.
Więc to właśnie latają jak sam skurczysyn. <laughs> Przesłodzone, bardzo mocno dosłodzone, nie powinno być daiquiri takie, nie powinno być, dużo bardziej kwaśne powinno być, słabe daiquiri, nie smakuje mi. Wolałbym to, serio wolałbym to, tego spritza. Jest taki trochę delikatniejszy, nie atakuje taką słodyczą, ten jest strasznie przesłodzony. Nie, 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 Malibu odpada. Borys, teraz mamy chyba jakąś whisky z kolą, nie?
Wywołałeś, Mateusz, whisky do tablicy, no to wjeżdżamy. Golden Loch i Ballantines, najlepsza whisky na świecie. Ja zacznę od tego, nigdy tak sauté nie piłem tego Golden Locha, więc tak zdarzyło się, więc nie wiem.
Mi się zdarzyło.
Po prostu ocenię, czy to jest dobre, czy nie.
Zapach bardziej coli niż czegokolwiek. Może to sama kola w takiej cenie jest. Będziecie mieli ceny podane, bo to wszystko nie jest tanie. Nie są to królowie opłacalności. Dobra. Troszkę jakbym siedział nad Rivierą turecką i takiego whiskacza tamtejszego pił z kolą, ale więcej coli niż tego whiskacza. No w sumie nie ma się co dziwić trochę. <laughs> Tu ma 5% też, nie? No, jakoś tak. Ile ten miał? 4,5 ten miał w ogóle, co nie? Ballantine's ma 5. Zobaczymy jak Ballantinesa z kolą zdarza mi się często, <laughs> oj, często, często pić.
Pewnie doskonale wiesz, jak smakujesz.
Zobaczymy, jak tutaj będzie. Troszkę pianki dla Waldka. <laughs> Chociaż nie ten content. Podobny. Podobny, tylko ja po prostu w domu piję zazwyczaj pół na pół. <laughs> Dlatego tutaj tak smakuje, a nie inaczej. Być może ze względu na to, że znam smak, to Balaś mi lepiej podszedł niż to. Zaraz zobaczymy, Mateusz, co tobie lepiej podejdzie.
Dobra, i wjeżdżamy w Golden Locha. Kiedyś mi się zdarzyło go pić. <laughs> Kurwa.
Troszkę się trzęsą łapki.
Nie wiem, dlaczego dzisiaj akurat tak. Chociaż mam pewną teorię na to, ale to może przy jakichś piwkach, jak będziemy pili, to wtedy wyjaśnię. No co, tania cola, <laughs> to cola original i to lekko rozgazowana już. Whisky słabo wyczuwalna. Nie wiem, wydaje mi się, że to jest sama cola original. Lepiej kupić sobie samemu Golden Locha i zrobić go z kolą, tak mi się wydaje, bo to jest po prostu rozgazowane, nie?
Podejrzewam, że tak będzie ze wszystkimi, tak będzie, Mateusz, podejrzewam, no ale
Nie no, mamy przecież jeszcze w repertuarze niby z oryginalną kolą, nie?
się okaże.
Nie no, Balaś dużo lepszy, zdecydowanie. Przynajmniej jest wyczuwalny ten smak Balasia, chociaż trochę. Też jest jakby bardziej gazowany, co też lepiej wpływa na kubki smakowe. Brakuje trochę kostek lodu, nie oszukujmy się. I najlepiej jeszcze limonki. <laughs>
<laughs>
No to dla mnie w tej parze wygrywa Balaś. Ale Borys, sprawdźmy, co mamy następne. Chyba wyborowa, nie?
Wyborowa, Mati, tak? Mówi, żebyśmy wjeżdżali, to wjeżdżamy. Orange i cytryna z limonką. Nie wiem, po co to mieszać w ogóle, to nie? Zobaczymy. Zaczniemy od pomarańczki. Tutaj oba cytrusowe klimaty. Wjeżdżamy.
Wjeżdżaj.
Kolejna orężatka. Tak jak w przypadku tego pierwszego, nie ma mowy o jakim w ogólekolwiek posmaku alkoholu tutaj. Też jest to delikatna pomarańczka, więc tak jak powiedziałeś wcześniej, na plażę moim zdaniem idealne. No to wjedziemy w limonka cytryna. Się okaże. Mega intensywny zapach.
No w końcu limonka i cytryna, nie?
No właśnie, no.
Dwa w jednym.
Ty lubisz kwaśne, ja też i zobaczymy.
Mega kwaśne. Mega. Delikatnie słodki posmak jest na koniec. Tobie może to delikatnie przeszkadzać, ale mi pasuje. I też zero jakiegokolwiek alkoholu. To może są bezalkoholowe, tylko tak napisali, nie mam pojęcia. <laughs> Ale no, też na plaży idealne, Mateusz. Powiem Ci, że jeżeli chodzi o te drinki, to wyborowa się postarała. Zapraszam Cię, żebyś Ty to sprawdził.
Dobra, ja wjeżdżam w tą orężadę. Oranżada. Orangę.
Prawie jak oranżada Helena, no rzeczywiście.
Tak?
Tak. <laughs>
<laughs> Ty, rzeczywiście. Nie, jest bardzo fajnie, przyjemne takie. Mógłbym się napić tego na plaży, tak jak wspomniałeś. Aha, ja jeszcze wcześniej wspomniałem. Nie, naprawdę bardzo fajne. Lekko jakby taki kwaskowy, nie jest przesłodzone, idealne.
Ja bym powiedział, że mocno wakacyjny vibe.
Tak, zdecydowanie. No i teraz ta <laughs> cytryna z limonką. Bardzo ciekawy jestem tego smaku. Jeszcze jak powiedziałeś, że jest kwaśne.
Jest, bardzo.
Mogłoby być kwaśniejsze.
No jak, bardziej to by wykręcało gębę przecież.
No pancio lubi. <laughs> Ale nie, jest bardzo fajne. Zdecydowanie wygrywa u mnie ta limonka z cytryną. Czy tam cytryna z limonką. Bardzo fajne, bardzo przyjemne. I następne chyba mamy kolejne whisky z kolą.
Następna para, Jim Beam i Jack Daniels. Jim Beam jest otwarty <laughs> dlatego, że nagrywaliśmy, ale skończyło się miejsce i musimy to nagrać jeszcze raz.
<laughs> Nieprawda, musiał się rozgrzać przed odcinkiem.
<laughs> Nie, nie, nie. Dobra, no to wjeżdżamy w Jim Beama. Z tego co pamiętam, był najdroższy. Ceny będą się oczywiście wyświetlać. Dobre. No smakuje jak Jim Beam po prostu z kolą, ale tak jak wcześniej wspomniałem, ja robię zazwyczaj to pół na pół, co nie? <laughs> Dlatego tutaj mocniej, tak, <laughs> mocniej wyczuwana jest kola.
<laughs> Dlatego brakuje.
No i co? No Jack Daniels. Jack Daniels pije często, ale nie z kolą, tylko z wodą gazowaną i z lodem. Nie wiem, czy tak lubicie, ale to mi mój kolega Łukasz kiedyś podrzucił i rzeczywiście to ma sens.
Mi się zdarzyło.
Wjeżdżamy. Jest to Jack, jest to z kolą, ale niestety jest to przewaga tej coli. No fajnie, no rzeczywiście, jeżeli ktoś szuka tych smaków, to je tutaj znajdzie.
Nie można mieć wszystkiego.
No ale ja szukam ich bardziej intensywnie, bo po prostu zawsze <laughs> robię pół na pół. Mateusz, zapraszam Cię, oceń to.
Ty, sporo tego Jim Beama jednak zostawiłeś.
No.
<laughs> Troszeczkę pianki dla Waldka. <laughs>
<laughs>
No Jim Beam z kolą, tak bym to powiedział. Zero zaskoczenia. Ja generalnie za bourbonami nie przepadam, więc jak jest za dużo tej mieszanki, o której wspomniałeś, pół na pół, to jest dla mnie po prostu za intensywny ten bourbon. Ja po prostu nie przepadam. Grają nam dzisiaj.
No to właśnie, <laughs> co tam chodzi?
<laughs> <laughs> No i Jack. Też jak mam Jacka pić, to raczej czystego już wolę niż z kolą, bo z kolą już jest przesłodzony dla mnie za bardzo. Ale nie, tu jakby tego Jacka zapomnieli dolać, mam wrażenie. <laughs> Nie, no, nie, za słabe, za słabe, zdecydowanie za słabe, nawet jak na Jacka z kolą. No jest jego zdecydowanie za mało. Jakby nie polecam tego, lepiej sobie kupić Jacka i kolę. Borys, co tam chowasz dalej w lodóweczce?
<laughs> No. To też pod wakacyjne klimaty. <laughs> Mamy tak.
Tyle, że już po wakacjach.
Tak, mamy rumy Bacardi i Kapitan Morgan. Kapitan Morgan z kolą w domu ja często. <laughs> Krótko mówiąc. Bacardi mniej, bo nie lubię po prostu. Jakoś mi nie wchodzi. Ani jakieś tam kolorowe, ani jasne to nie. Nie moje klimaty. Dlatego od tego zacznę. Niedużo. No nie, Bacardi to nie jest w ogóle mój klimat. Nie wiem czemu. Te rumy po prostu mi nie podchodzą. Tutaj oczywiście więcej coli niż jakiegokolwiek posmaku rumu. Dlatego ten wydaje mi się w ogóle dzisiaj chyba najsłabsza pozycja. Nie wrócę nigdy. No i co? Kapitan Morgan. Przywitajmy się z panem kapitanem. Na sam koniec. Zobaczymy. Limonki brakuje tutaj do tego Morgana.
To prawda, musi być limonka.
To w ogóle nie jest Kapitan Morgan. No nie, no gdzie? Ludzie. Jezu, jakiś słodki na koniec, taki posmak. Rumy najgorzej dzisiaj moim zdaniem. Nie, nie, to w ogóle nie jest Kapitan Morgan. To ja zostałem teraz, krótko mówiąc, oszukany. Mateusz, zapraszam Cię, sprawdź to i oceń.
Ja akurat, Borys, jak mam być szczery, to lubię i Bacardi, i Kapitana Morgana. Zobaczymy, ile tu jest Kapitana Morgana i Bacardi w jednym. Zaczynam od Bacardi. Przede wszystkim powinna być limonka, powinny być kostki lodu, więcej tego Bacardi, bo jest jakiś taki gorzkawy posmak, tak jakby rzeczywiście tego rumu trochę było, ale to nie to, to kompletnie nie to. Jakby nie polecam. No i ty jesteś znawcą Kapitana Morgana, ja chyba aż takim nie jestem.
Kapitan Morgan to moja bliska rodzina.
A, rozumiem.
<laughs> Często u mnie nocuje.
<laughs>
<laughs>
O Jezu, jaki słodki. Nie, to nie ma nic wspólnego z Kapitanem Morganem.
To nie ma. Nie ma.
Spice Gold and Cola. Nie, to ostatnio piłem, kurde, Spice Gold i no pamiętam ten smak. Nie smakuje tak.
W ogóle nie, weźcie to, wylejcie. Nie, nie kupujcie tego, widzowie. Borys, czas na podsumowanie, ale już chyba wiemy, co będzie przodowało.
Kochani, czas na podsumowanie i wygląda to tak, że te cztery, ale troszkę mniej z tym, to tak naprawdę wakacyjny vibe. Warto do nich wracać, jak jest ciepło, ładna pogoda, tak jak dzisiaj, naprawdę polecam. Kolejne cztery, czyli whiskacze i bourboniki. Wygląda to tak, że jeżeli rzeczywiście chcecie poczuć smak whisky bourbona z kolą, to to będzie dobry wybór, mi się wydaje, tak? No i dwa najgorsze, no to niestety rumy, które rumami po prostu nie są. Patrząc na to, co tu dzisiaj wypiliśmy, na pewno nie są to mistrzowie opłacalności. Chyba lepiej sobie kupić w sklepie dany alkohol i dany dodatek, zrobić tak, jak naprawdę to lubimy. Czyli ja na przykład pół na pół. <laughs> Dzisiaj czytałem statystyki i 27 milionów Polaków pije okazjonalnie alkohol, więc wyślijcie ten film i każdy inny, który tu nagrywamy znajomym, żeby wiedzieli, w co warto inwestować, a czego nie warto kupować. Jeżeli oglądaliście do końca ten film, a na pewno tak jest, to zapraszam Was do zostawienia suba, lajka i komentarza z Waszym ulubionym gotowym drinkiem. Dziękujemy za dzisiaj, trzymajcie się i do następnego.